Kuba, gratuluję. Mm, fajna walka, dobrze się ją oglądało. E, pierwsza runda może trochę, troszkę przespana, nie?
Znaczy przespana, ale wydaje mi się, że na pewno na wysokim tempie. Yy, Druga gdzieś tam już bardziej się trochę norma uspokoiła, a w trzeciej no troszkę może waga wyszła, ale chyba bardziej niż waga yy, to wyszło tempo walki i myślę, że gdzieś tam prawa ręka mi opadała, gdzieś tam Rafał mnie zaczął trafiać i to też gdzieś tam mogło mnie z rytmu wybijać, ale myślę, że walka jak na nową kategorię mi się podobała bardzo. Yy, Na pewno do analizy. No i co, zasuwam dalej.
No właśnie, kilka razy zostałeś trafiony w tej trzeciej rundzie, no ale to już sam przeanalizowałeś szybciutko schodząc z ringu, że to chyba lekko wyszło zbijanie wagi.
Tak, i gdzieś tam też w trzeciej rundzie ta koncentracja na pewno spadła, bo gdzieś wiedziałem, że już dwie rundy prowadzę, także na pewno gdzieś tam chwila nieuwagi, brak koncentracji to się nałożyło.
To tak naprawdę była pierwsza walka w tej nowej kategorii wagowej?
Tak, to znaczy kiedyś za kadeta boksowałem w takiej, ale za kadeta to świetne lata temu.
Za kadeta. <laughs> No właśnie, czyli nie jest źle, dobrze się odnajda, od, odnalazłeś w tej kategorii.
Zgadza się, no jeśli to jest jeszcze tak
Warto podkreślić, że no jest, walczyłeś z mistrzem aktualnym Polski, tak?
kategoria. Tak, dokładnie. Ja z Rafałem prywatnie bardzo się lubię, to jest mega sympatyczny chłopak, e, bardzo wykształcony człowiek, także na pewno e, fajnie było się zmierzyć ze starszym kolegą e, i dziękuję mu na pewno za walkę, bo e, postawił kawał e, twardego boksu, pokazał i postawił fajne, ciężkie warunki.
Jak teraz będziesz odpoczywał? Czy to już będzie wplecone w te przygotowania pod Tajlandię?
Tak, tutaj cały czas jesteśmy w przygotowaniach, jest cały czas przygotowania trwają. W poniedziałek znowu do biura, może w niedzielę. Dzisiaj wrócę jeszcze na spokojnie, w sobotę spędzę z rodzinką. Niedziela już pewnie jakaś bieg regeneracyjny bądź sałenka i od poniedziałku z powrotem.
Gratuluję, trzymam kciuki za kolejne walki i co najważniejsze, żeby absolutnie żadna kontuzja się nie przyplątała.
Jasne, dziękuję. Jeśli mogę na sam koniec, chciałbym podziękować serdecznie moim sponsorom, bez których tak na dobrą sprawę nie mógłbym na co dzień trenować i zająć się na stu procentach boksem. Także to jest grono osób, które i firmy, i osoby prywatne mnie wspierają. Naprawdę z całego serca dziękuję, bo to w dzisiejszych czasach, ciężkich czasach można sobie śmiało powiedzieć, że bez sponsorów ciężko by to było. Jeśli mógłbym, to chciałbym podziękować wszystkim moim kibicom, moim przyjaciołom, mojej rodzinie całej. Dzisiaj na walce był mój młodszy brat. Pierwszy raz pojechał w taką dłuższą podróż, także bardzo się cieszę jego obecnością, że tutaj był. Mojej kochanej dziewczynie dziękuję i wszystkich serdecznie pozdrawiam i dziękuję.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.